Siemanko YouTube, lecimy dzionek. Dzisiaj jest spokojniej od rana. Nawet pospałem, bo wstałem o godzinie pół siódma piętnaście, co jest półtorej godziny tak poza trochę takim normalnym wstawaniem. Więc nie ukrywam, że się trochę wyspałem. E, trochę wczoraj miałem luźniejszy dzień, więc mogłem sobie pozwolić na to, żeby wieczorem sobie coś pograć. Dzisiaj rano wstałem też na spokojnie, więc mega fajnie, ale zanim przejdziemy dzisiaj do dnia, biorę się za śniadanie. Już Wam pokazuję, co jest. Mamy tu sześć tostów, sto trzydzieści gram tost pszenny, ananas, którego zaraz zważę, truskawki, które się rozmrażają i tutaj mamy umoczony widelec w jednym całym jajku, trzech białek jaj, dwie łyżki erytrytolu oraz cynamon i na samą górę jeszcze poleci skyr. Patelnia tutaj już się grzeje. Syf w zlewie, ale to nie problem, tylko muszę sobie was gdzieś tu ustawić. Być git. Więc co zaczynam? Wybaczcie, że z daleka, ale niestety nie ma tu nigdzie miejsca, żebym mógł położyć kamerę, a szkoda. Biorę tosty i każdy tost dokładnie maczam w białeczku, w jajkach i daję na patelnię. Truskawki szybko wrzucę do mikrofali, żeby się rozmroziły. I czekam, aż tosty się zrobią. W tym momencie jeszcze sobie zrobię inkę z dwóch saszetek ze słodzikiem i to będzie moje śniadanie na teraz. Biorę jeszcze inkę, jedną saszetkę, zalewam wodą i zaraz śniadanko będzie gotowe. Tu już mam trzy gotowe tosty, tu się kolejne robią. Inka, odpalę wagę i wsadzę mojego ananasa. trzysta gram ananasa, tu jest sto pięćdziesiąt gram truskawek. Tutaj obrócimy na drugą stronę. I ogólnie co poza tym, obudziłem się rano, waga pokazuje osiemdziesiąt siedem kropka osiem kilograma. Ogólnie teraz miałem trochę dni, że ciut zacząłem jeść więcej. Yy, miałem wesele jeszcze w niedzielę, na którym jadłem całkowicie normalnie, zjadłem to, na co miałem ochotę. Więc yy, waga na pewno tam z osiemdziesięciu sześciu kropka trzy poszła na ponad osiemdziesiąt dziewięć kilogramów. Ale w ogóle się tym nie przejąłem, bo nie dość, że czuję się zdecydowanie lepiej na treningu, to oprócz tego, e, jeszcze wyglądam tak samo dobrze, albo w zasadzie lepiej, bo, bo to nabicie i jednak ten niski poziom tłuszczu stosunkowo się dobrze trzyma. Ogólnie jeszcze jestem tak na diecie w teorii i na ścinaniu trochę tego fatu, tak dwanaście dni. Przez cały lipiec robię sobie odpoczynek, drugiego września jadę na wakacje, więc tak trzy tygodnie przed wakacjami z powrotem sobie wrócę na deficyt kaloryczny, żeby po prostu trochę tą sylwetkę jeszcze poprawić.
I prawdopodobnie od piętnastego września będę myślał nad jakimś poważnym trenerem na przygotowania, żeby zrobić w końcu po dwóch latach porządny off-season, nałożyć trochę solidnej masy i pomyśleć o jakimś starcie w przyszłym roku. Ale to dopiero będę Was informował, co będzie, bo sam jeszcze się zastanawiam, jak to dokładnie ułożę. Daję mój skyr, sto pięćdziesiąt gram. Na to moje truskawki i ananas będzie z boku jako przekąska. Do tego na całość dam jeszcze odrobinę syropu biszkoptowego bez kalorii. I tak będzie wyglądał mój pierwszy posiłek. A co potem zobaczymy, ale myślę, że tym na pewno zdecydowanie, zdecydowanie się najem. Jeszcze odrobinę mleka tylko do inki, dosłownie dla koloru. I tym sposobem biorę się za mój pierwszy posiłek, który jest po dziewiątej, co jest zaskakujące, bo normalnie śniadanie jem koło siódmej, więc dzisiaj wjeżdża duży posiłek dopiero jako pierwszy po dziewiątej. Dzisiaj będzie trening rąk, na który bardzo czekam, mam nadzieję, że będę się dobrze czuł. I potem wam jeszcze powiem parę zdań, bo prosiliście mnie na moim Instagramie, żebym powiedział, jak wygląda praca w korporacji medycznej, w prywatnej opiece zdrowotnej, trochę od zaplecza. I zobaczymy, jak dalej się dzień potoczy. Ma być dziś trzydzieści stopni, turbo ciepło, ja masakrycznie źle znoszę upały, więc yy, mam nadzieję, że po prostu większość czasu dziś jednak spędzę w domu, bo po prostu jak wychodzę na takie temperatury, ze mnie od razu płynie i <laughs> nie jestem w stanie normalnie funkcjonować. Biorę się za jedzenie i widzimy się w kolejnym. O, dobra, zjadłem właśnie śniadanie, dopijam jeszcze kawkę. Mam nadzieję, że nie jest zbyt daleko, bo postawiłem kamerę na stole, najwyżej trochę przybliżę. To już zobaczymy w postprodukcji. I ogólnie tak, wszystko co teraz powiem, śniło mi się w nocy, nie jest prawdziwe i nie bierzcie tego do siebie. Te informacje są tylko i wyłącznie wymyślone i tak naprawdę nie wiem, co gadam, więc możemy przejść do rzeczy. Większość y, miast, zwłaszcza dużych w Polsce, ma tak zwane prywatne placówki medyczne. Co to jest? Są to miejsca, w których normalnie przyjmują lekarze, wykupuje się tam abonamenty różnego rodzaju, które pozwalają na różnego rodzaju wizyty, dostępność wizyt, czas wizyty, które usługi są w pakiecie, które nie, to już zależy od tego, ile płacicie. Coraz więcej firm i korporacji ogólnie e, po prostu wykupuje swoim pracownikom pakiety w takich firmach, że dzwonią czy przez stronę internetową umawiają się na badania. Jest to bardzo wygodne, fajne i e, po prostu no, jest dużo lepsze niż pójście do przychodni i po prostu oczekiwanie na wizytę czy na badanie dwa czy trzy miesiące, jeżeli to jest coś poważniejszego. I teraz tak, jak wygląda praca, rekrutacja w takim miejscu? Śniło mi się, że pracowałem ogólnie półtora roku w takiej firmie i rekrutacja zazwyczaj to jest zwykła rozmowa, też nie ma jakichś super dużych wymagań. Najczęściej zatrudniani są studenci. Bardzo mile widziana jest taka komunikatywność, dobra prezencja, ogarnianie w miarę tematów takich medycznych, aczkolwiek nie jest to wymóg, i znajomość języka angielskiego, ponieważ jest bardzo dużo obcokrajowców. Kiedy zostajecie przyjęci, no to najczęściej macie dwa trzy dni szkolenia ze wszystkich procedur, jak to wygląda, jakie są usługi, ale tak naprawdę przez dwa trzy dni nie ma opcji nauczyć się wszystkiego, więc y, tak naprawdę prawdziwa nauka zaczyna się dopiero y, jak zaczynacie pracować. Godziny pracy najczęściej no to są ośmiogodzinne zmiany dla osób na umowie o pracę, dla zleceniówek no to jest to dopasowane pod grafik, więc i można robić sto dwadzieścia godzin, i osiemdziesiąt, i pięćdziesiąt. Bardzo dużo czynników na to wpływa, ale opowiem Wam o tym potem. Co do innych rzeczy, jak wygląda taka praca? No na pewno dużym plusem tej pracy, jeżeli ktoś zwraca na to uwagę, jest fakt, że jesteście stosunkowo ładnie ubrani, elegancko, więc czujecie się pod tym względem dość w porządku. Bardzo komiczne jest to, że na przykład niemile widziane i w ogóle zabronione jest posiadanie tatuaży w widocznych miejscach, y, jakichś wiszących kolczyków i wszelkiego rodzaju takich bardziej krzykliwych ozdób ciała. Więc jeżeli macie rękaw i jesteście dziewczyną, a dziewczyny noszą na recepcji najczęściej krótkie rękawki, no to jest duża szansa, że tej pracy nie dostaniecie. Co do obowiązków, tak naprawdę przy obsłudze pacjenta odpowiadacie za takie rzeczy jak umawianie wizyt, drukowanie wyników, przekładanie e, wizyt, odbiór wyników badań, e, odwoływanie, kontakt z lekarzem, kontakt z pacjentem. Jest tego naprawdę sporo. E, Bardzo dużo rzeczy takich systemowych musicie się nauczyć, bo no, systemy najczęściej są zrobione bardzo marnie i bardzo niejasno, więc nauczenie się, w jakich konfiguracjach możecie coś robić, no czasami nawet po pół roku, po roku y, jesteście zagubieni i nie wiecie, co należy postępować.
Ciąży na Was odpowiedzialność nauczenia się bardzo wielu rzeczy, jakie usługi mogą być ze sobą zapisane, jakie nie, w jakiej kolejności, czy do jakiejś usługi należy dopisać inną usługę, czy ktoś musi zrobić badania przed tą usługą, a ludzie bardzo często mylą i wydaje im się, że e, jesteście lekarzami i macie wiedzę medyczną. No i przechodząc do ludzi, ludzie zazwyczaj są mili i nie ma większych problemów, aczkolwiek jak wszędzie są ludzie zdenerwowani, pretensjonalni, problematyczni, którzy sami nie wiedzą, po co przyszli, nawet na którą mają wizytę, więc no, ten kontakt z pacjentem nieraz jest problematyczny i musicie bardzo trzymać nerwy na wodzy, żeby nie powiedzieć o dwa zdania za dużo. Co do samej pracy i firmy, no to w tego rodzaju firmach niestety musicie się nastawić na to, że otoczka jest bardzo kolorowa i jest tworzone wrażenie, że firmie zależy na pracownikach. W rzeczywistości każdy pracownik jest traktowany jako pionek i tak naprawdę jego potrzeby czy rzeczy nie są liczone. W najlepszym wypadku dostaniecie pączki na tłusty czwartek i będzie akcja marketingowa, żeby wszyscy po prostu się cieszyli, że firma o nich dba i pamięta. Ale jak przychodzą prawdziwe problemy i prawdziwe rzeczy, to tutaj już bardzo często e, po prostu firmy wtedy nie ma. E, są bardzo duże oszczędności na pracownikach i bardzo skąpią pieniądze na pracowników. Za to nie skąpią pieniędzy na akcje reklamowe i na wydawanie pieniędzy na głupoty. Co do zarobków, no to standardowo studenci mają te osiemnaście trzy na, na godzinę. Z tego, co słyszałem, ale nie wiem, czy to jest prawda, bo to mi się śniło, no to osoby na umowie na zlecenie na najniższych stanowiskach <laughs> mają nawet dwa i pół, dwa sześćset. Osoby tam ciut wyżej może dwa dziewięćset, trzy tysiące. Tak naprawdę tam większych jakichś stanowisk na awans nie ma, więc tak naprawdę na polskie warunki, na ilość obowiązków, na to, ile rzeczy musicie umieć i ogarniać, no to, to są bardzo, bardzo marne pieniądze i według mnie ciężko za takie pieniądze jest trochę wyżyć, patrząc na to, że wszystkie ceny i wszystkie rzeczy idą do góry. Oprócz tego wiadomo, że za każdym awansem czy jakimś wyższym stanowiskiem i ciut lepszymi pieniędzmi, no to zawsze idzie za tym więcej obowiązków i firma to wykorzystuje. Co do współpracowników, no to wiadomo, zależy to bardzo różnie. Część osób jest super i, wsp- i wspominam miło.
A część osób niestety będzie kablowała, donosiła i robiła wszystko, żeby jakimś cudem dopchać się na stołek wyżej i dostać awans. Więc na to musicie uważać, że niestety korpo szczury i korpo wyścig, no to są prawdziwe stwierdzenia i ludzie sobie podkładają nogi, są bardzo fałszywi i donoszą jedni na drugich, byle żeby po prostu zabłysnąć i żeby dostać awans, którego tak naprawdę i tak nie dostaną, ale przynajmniej żyją w przeświadczeniu, że jak będą tak robili, to może kiedyś im się to opłaci. Co do traktowania e, pracowników przez firmę, no to powiedziałbym, że jest trochę mało sprawiedliwe. Bardzo rzadko się mówi stricte o problemach, a najczęściej o problemach dowiaduje się o fakcie lub jak wszyscy zaczynają gadać, że coś się stało. A tak naprawdę bardzo e, po prostu rzadko dochodzi do takiej prawdziwej konfrontacji, że ktoś ci powie, że coś źle robiłeś, tylko się możesz o tym dowiedzieć dopiero jak cię wywalą. Więc ogólnie powiem tak, jeżeli chcecie nauczyć się takiej komunikacji z ludźmi, takiego, tak się trochę obrobić, to na parę miesięcy taka praca jest spoko. Jeżeli przyszłoby mi robić w tego rodzaju firmie do końca życia, to za pierwszą wypłatę kupiłbym sznur i bym się powiesił. Eee, bardzo się cieszę, że chwilę popracowałem i się tam nauczyłem, ale patrząc do mojej obecnej pracy, w której robię to, co lub, w której lubię to, co robię, pomagam ludziom, spełniam się, czuję się w tym szczęśliwy i zadowolony, że po pierwsze działam sam na siebie i pracuję sam na siebie, po drugie nikt mi nie mówi, co mam robić, a po trzecie pomagam innym w sposób, w jaki zawsze chciałem to robić, no to porównania i nastawienia do pracy nie ma żadnego. Więc jako praca dorywcza na chwilę spoko, jeżeli praca na dłuższy okres czasu, to zdecydowanie poszukałbym czegoś lepszego i czegoś bardziej po prostu opłacalnego, bo za takie pieniądze naprawdę, patrząc na to, jak ceny rosną w Polsce, jest bardzo, bardzo ciężko po prostu wyżyć. A życzę Wam, żebyście zarabiali jak najlepiej i żeby jak najlepiej Wam się w życiu powodziło. Dlatego jako tam doświadczenie czy coś spoko, ale na dłuższą metę szkoda Waszego zdrowia, szkoda nerwów, szkoda stresu i po prostu szkoda się męczyć. Wszystko to, co powiedziałem, oczywiście mi się śniło, więc nie bierzcie tego do siebie. Nie powiedziałem oczywiście, o jakich firmach mówię, bo na pewno wszystkie firmy są super i wszystkie firmy polecam. Po prostu to było, opowiedziałem Wam po prostu, co mi się wydaje i możecie sobie coś z tego wyciągnąć, coś zostawić, a możecie o tym po prostu zapomnieć. Dopijam kawkę.
I prawdopodobnie gdzieś za godzinkę, za godzinkę z hakiem będę zbierał się na trening rąk. To Wam pokażę, jak to wygląda. Potem myślę, kurde, jest piękne niebo i piękna pogoda. Od jutra podobno ma padać przez cały tydzień, więc jeszcze nie wiem, może wykorzystam tą pogodę. Choć temperatura, jak sami widzicie, jestem ubrany jak dziad, niestety trochę mnie odstrasza. Ale o, może jeszcze z tej pogody dzisiaj coś skorzystamy, to Wam pokażę też potem, co porobię, co wleci do jedzenia, więc widzimy się potem, a ja idę jeszcze siadać do maili. Lecimy kolejny posiłek, mamy tu pięćdziesiąt gram płatków ryżowych, odrobinę truskawek, odrobinę jeżyn, sos adwokatowy. Ogarniam maile i oprócz maili jeszcze staram się zabrać, bo dostałem poradnik fizjoterapeuty, najlepsze techniki, metody badań, leczenie. Zawsze trochę tą wiedzę można jakoś poszerzyć za pomocą takich książek, mega fajna sprawa. Zjem ten posiłek, jeszcze muszę podjechać do Ikei, kupić ramę na łóżko, muszę wstąpić do Biedronki po ogólne zakupy, to Wam pokażę. Tyle, że nagrywanie w tych sklepach jest zawsze problematyczne, żeby ktoś się nie dojebał, więc mam nadzieję, że jakoś pójdzie i lecimy zrobić łapy. Dobra, i lecimy do Ikei. Potem stelaż. Jak patrzę przez okno i widzę, że jest z trzydzieści stopni, to już bym wrócił najchętniej. Ale no cóż, musimy zrobić łapy, zrobić zakupy. O Jezus, jak ciepło. I zobaczymy potem, co na posiłek potreningowy wleci. Dobra, jesteśmy w Ikei, wzięliśmy sobie, ja wziąłem miskę, bo mam je stukłem, do tego mamy opakowania takie do mikrofali na jedzenie z pokrywkami czy coś, wychodzą sześć złotych, a tamte już mają grzyba, więc wolę z tamtych nie jeść, bo jeszcze dostanę raka. Tutaj za pięćdziesiąt złotych jest, są takie deski do łóżka i rama za sto dwadzieścia. Chcę zrobić więcej miejsca w pokoju ogólnie i po prostu chcę mieć więcej przestrzeni, żebym się czuł tam swobodnie. Więc wziąłem łóżko, nie mam pojęcia, jak zmieścimy to do auta, najwyżej będziemy jechali z wystawionym tym przez okno. Idziemy do kasy i zbieramy się na trening, potem lecimy do Biedry.
Dobra, zaczynamy robić ręce. Pierwsze ćwiczenie sobie zrobimy łamaną sztangą. Na początku serie rozgrzewkowe, gdzieś tak dwie, trzy serie, żeby krew dotarła do bica. Czemu zaczynam zawsze w tą stronę? Zawsze biorę pierwsze ćwiczenie, gdzie mogę bardziej obciążyć ręce, właśnie takimi wolnymi ciężarami i zaczynam zawsze od bica, ponieważ u mnie akurat nie biceps jest słabszy niż triceps, więc od tego zaczynam jako pierwsze ćwiczenie. Dobra, zrobiłem dwie serie rozgrzewkowe, teraz zacznę sobie robić już serie robocze, zrobię cztery, mniej więcej po osiem dwanaście powtórzeń, zacznę sobie od dwudziestki piątki, od tego będę podnosił potem ciężar i schodził z ilością powtórzeń.
N O O It's the N O.
Dobra, skończyliśmy pierwsze ćwiczenie, zrobię sobie drugie, mam przy okazji tutaj ławkę, zrobimy sobie skull crushery, właśnie to samo sztangą, wolny ciężar. Powtórzenia około tak właśnie osiem dwanaście, zacznę już z normalnym ciężarem. Więc wezmę sobie dwudziestki, ja zawsze lubię się na wyprostowanych nogach sobie usiąść i być bardziej u góry na ławce. Wtedy mam większy zakres ruchu i mogę sztangę opuszczać za głowę.
Recognize a real don when you see one. It's the N O T O R I O U S. You just lay down slow. Recognize a real don when you see one. Sipping on booze in the house of blues. It's the N O T O R I O U S. You just lay down slow. Recognize a real don when you see one. Sipping on booze in the house of blues. It's the O O O R I O O O O. Recognize a real don when you see one.
Dobra, i lecimy trzecie ćwiczenie. Zrobiliśmy skull crushery. Wyciskanie łamaną sztangą, uginanie rąk. Teraz zrobimy uginanie hantlami supinacją. Zacznę sobie od dwunastek. Ręce już mam lekko podmęczone, więc ciężar ciut mniejszy.
R I O O O O. It's the N O T O R I O. The game is mine, nobody do it better.
R I O O O O. Sipping on booze in the house of blues.
Dobra, skończyliśmy trzecie ćwiczenie. Czwarte ćwiczenie, które zrobimy, będzie ściąganie warkocza z góry. Tu już typowo bardziej idziemy pod objętość, po to, żeby dopompować krwią mięśnie.
N O O O O. It's the N O. Recognize a real don when you see one. It's the N O T O R I O U S. You just lay down slow. Recognize a real don when you see one. Sipping on booze in the house of blues. It's the N O T O R I O U S. You just lay down slow. Recognize a real don when you see one. Sipping on booze in the house of blues. It's the N O T O R I O U S. You just lay down slow. Recognize a real don when you see one. Sipping on booze in the house of blues. It's the N O T O R I O U S. You just lay down slow. Recognize a real don when you see one. Sipping on booze in the house of blues. It's the O O O O.
Dobra, lecimy ostatnie ćwiczenie na biceps, uginanie na maszynie. Zawsze lubię to ćwiczenie wykorzystywać jako finisher na koniec. Zrobić więcej powtórzeń, dopompować krew do bica. Może zrobię jeszcze jedno, dwa ćwiczenia na brzuch i lecimy zrobić cardio dwadzieścia minut po treningu.
R I O O O O. Recognize a real don when you see one. R I O O O O. It's the N O T O R I O. The game is mine, nobody do it better. R I O O O O.
Dobra, zaczynamy. Wezmę sobie jakieś tofu, jakieś warzywa, muszę uzupełnić trochę zapasy w kuchni, bo mi się kończy trochę jedzenie, więc wezmę dzisiaj takie najpotrzebniejsze rzeczy, mięso jeszcze mam.
Przepraszam.
Więc mamy tofu, wędzone, zwykłe i sałatę za dwa pięćdziesiąt, będzie do warzyw jakiś miks. Idziemy na dwie herbaty, pokrzywę i skrzyp na retencję wody, zawsze spoko sprawa, do tego dodam jakąś zieloną herbatę, idealnie się sprawdzi.
Boczek co prawda parzony, nie wędzony, ale innego nie ma, więc przeżyjemy. Z takich rzeczy, które się skończyły, to skończyła mi się kasza manna. To standard. Co jeszcze z takich? Ryżu na razie nie używam prawie w ogóle, więc to jest zbędne. A kupujemy niestety. O, ale jeszcze wezmę ogórki kanapkowe. Dobra przegryzka, bardzo mało kalorii. Jak jesteście na deficycie, super się sprawdza. I z niezbędnych rzeczy na pewno Monster, żeby od aspartamu dostać raka. I jeszcze jakaś cola zero. Ale to chyba jest po drugiej stronie. I to jest tyle z zakupów. Szybkie zakupy, myślę, że jakieś trzy dychy, takie podstawowe produkty, resztę mam w domu. Ale w ogóle odcinek z jakichś zakupów czy coś zrobię osobno, ale to już przy innej okazji. Lecimy do kasy i widzimy się w domu przy kolejnym posiłku. I posiłek potreningowy, dwieście pięćdziesiąt gram mielonego mięsa, sześć procent tłuszczu, miks sałaty, którą kupiłem teraz, dwa ogórki małe i do tego papryczki jalapeno, takie. I cały pomidor i sos jogurtowy, ten co ma pięćdziesiąt kalorii na sto gram. I to jest mój posiłek potreningowy i potem jeszcze coś wiedzie. Zobaczę, czy wam to pokażę, czy nie, bo biorę się teraz za robotę i za inne rzeczy do poogarniania i muszę chwilę odpocząć. Tu jeszcze się robią warzywa.